Siemanko, w kolejnym odcinku. Nieźle popadało u nas, praktycznie dwa dni lało. Wczoraj jeszcze tak pochmurnie, a dzisiaj dopiero pierwszy dzień, co słońce jakieś wyszło. Mały odpoczynek od żniw i bierzemy się za nadstawki.
No młody, ale żeś te drewno posztukował, takie ładne dechy od rusztowania na nadstawki chcesz dać? I nie szło tego w stodole rozłożyć tylko na podwórzu w tym błocie? Teraz wszystko unorane w glajdzie.
Ej, no bo wuja, na dworze chciałem to ciąć i montować, bo w stodole ciemno. A tego, no takie dechy tylko znalazłem, co się do czegoś nadają, bo reszta to próchno. A obiecałem nadstawki to i zrobię je sam. Tylko wuja mi musisz pomóc przy cięciu, bo sam nie uniosę na krajzedze tych największych kawałków.
No niech ci będzie, zobaczymy, co ty za szopkę z tego uklecisz. To wyciągaj krajzegę i będziemy rżnąć. Dobrze, że mi przypomniałeś, bo muszę na targ jechać nową tarczę kupić, bo na zimę do cięcia ta, co teraz jest, to już się nie nada.
Tu dużo roboty nie będzie, takie najprostsze nadstawki wymyśliłem sobie, nic skomplikowanego. W zimę będzie czas to może i jakieś metalowe by się zrobiło. Mój znajomy z Łysocina teraz spawać się nauczył. Spawarkę pożyczę, on motorem przyjedzie i przez zimę zrobimy. Dobra, także jedziemy po naszą krajzegę. Pewnie będzie dużo komentarzy, że u was inaczej nazywają taką piłę stołową. W sumie w komentarzach możecie napisać, jak na to u was mówią i w jakich regionach. Bo co region to inaczej z tego, co słyszałem. Także no mam nadzieję, że wuja nie zawiodę i ładne nadstaweczki do meprozetki zrobimy, żeby no tam trochę więcej tych zbiorników od bizona weszło. To takie tymczasowe, a potem pomyśli się jakieś lepsze skonstruować, żeby już na lata posłużyły. Teraz jest już większy ciągnik, to i na przyczepy można więcej nasypać i uciągnie. Wuja sprzedał pszenżyto, ale za dużo go nie było, a szkoda, bo cena była dobra. Wuja mówi, że na pług jakiś do remontu starczy. Miała być obrotówka, ale sami wiecie, jak jest na rolnictwie. I póki co będzie zagonowiec.
No dobra, piła już stoi. To teraz tylko kabel od siły pociągnąć i można ciąć.
Już się biorę za rozwinięcie kabla i podłączenie do puszki.
No będą z ciebie może ludzie młody, bo już nie trzeba ci wszystkiego po kolei mówić, tylko sam wiesz, co robić.
No, wiadomo, kto mnie uczył.
Dobra, weź młody włącz prąd. Zobaczymy, czy faza dobra jest i się silnik w dobrą stronę kręci. Dobrze jest, tak zostaw. To pomierz teraz wszystko, jak ma być i mogę ci pomóc to dociąć, co potrzebujesz.
Dobra, no to tak. Tutaj na długość to będzie trzy przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów, Na wysokość to tam wyjdzie, jak posztukujemy, ile nam starczy na boczne burty. No i tego, tutaj na szerokość by musiało być z małą zakładką. Tutaj, na tylne to mam dużo materiału, a na te boczne to tak na styk, to tak za wysokie nie wyjdą niestety.
A nie łaź po nich tymi buciorami, błota naniosłeś, potem będzie na pile to wszystko.
No to tak dwa metry z małym naddatkiem. Dobra, no obcykane teraz, aby zapamiętać wymiar w głowie. I gites. Dobra, no to bierzemy się za cięcie materiału.
Ale skończ te zdjęcia robić i porządnie trzymaj obiema rękami, bo zaraz ktoś z nas dupsko to będzie łokciem wycierał.
Dobra, no to mamy pocięte. Tutaj będą krótsze deski na wzmocnienia, co się oprą na burcie, żeby jej nie wypchnęło.
Okej, to po robocie, weź mi podczep zgrabiarkę. Pojadę tam tę słomę trochę przegrabić, żeby szybciej doschła.
Dobra, wuja nie ma problemu. Tylko czekaj, czekaj, no wszystko by było ładnie, pięknie, tylko gdzie ja skrzynkę z narzędziami zostawiłem. Tutaj nigdzie nie ma, na warsztacie przecież też nie było. Pójdę jeszcze raz sprawdzić, ale no nie widziałem jej tam rano. W osiemdziesiątce, tam gdzie zawsze, też jej nie ma. Wuja, nie widziałeś gdzieś skrzynki z narzędziami?
No nie mów, że jeszcze moją skrzynkę gdzieś przepiłeś, nóż do jasnej ciasnej, wam coś w ręce dać, to zaraz stracicie. A nie pamiętasz, kiedy jej ostatnio używałeś?
O kurka, pamiętam, pożyczałem Edkowi, jak się kombajn zepsuł. Zaraz tam pojadę do niego.
No nie, jeszcze moje narzędzia Edkowi pożycza, tego to już za wiele. Nie dość, że na kombajnowaniu okantował, to jeszcze narzędzia sobie przywłaszczył.
Nic się wuja nie martw, biorę to na siebie. Wszystko załatwię, zaraz lecę do niego, tylko tę zgrabiarkę ci podczepię. Ciekawe, czy młody, czy Edek jest na gospodarce. No pięknie, brama zamknięta, znaczy się ich nie ma, ale podjedziemy tam, zobaczymy. Może na bizonie zostały. O tej jest skrzynka, ideolo. Podejdziemy zabrać ją. E, już jesteśmy w domu, skrzyneczka cała i zdrowa, nic nie brakuje. Bierzemy się za zbijanie desek, no i tyle w temacie. Ej, oto proszę państwa pierwszy prototyp nadstawki drewnianej. Wyszło jako tako, a przecież dałem z siebie całe trzydzieści procent.
Dałem takie cztery wzmocnienia przez całą długość burty. Mam nadzieję, że wytrzyma i nie wypchnie nic deski. No i kolejne pół godziny zleciało i mamy już tylną nadstawkę. Tutaj ładnie pasuje. Nie wiem jeszcze, czy na rogach to zbijać całe. Wtedy kurde może i to całe by się trzymało, a po otwarciu burty by boczna nadstawka zostawała. Tylko się obawiam, że przy kiprowaniu te wzmocnienia będą za mocno obciążone. Wyjdzie to w praniu dopiero. Okej, mam już całość dookoła, tylko kurka. Gdzieś popełniłem błąd w obliczeniach i jedna burta jest za krótka. Eh, teraz będę musiał z tych kawałków, co mi zostało, coś dosztukować.
I to jest to?
Kropka w kropkę jak oryginał.
A dlaczego ta jedna burta tak podrutowana, pozabijana gwoździami w nieładzie?
A taki mały błąd obliczeniowy.
No mistrzem stolarstwa to ty nie będziesz chyba młody, ale aż tak źle nie wyszło. Ale nie wiem, czy to wytrzyma. Jednak jakieś metalowe wzmocnienia by się przydały, tak jak inni mają porobione. Jesteś pewny, że to wytrzyma?
Daję gwarancję do studni, a że studnia przy bramie, no to tego hehe. Nie no wuja, wytrzyma.
No tak, Związek Radziecki też mówili, że wytrzyma i co z tego wyszło, wszyscy wiemy. Jak będą na nią sypać, to pilnować musisz, młody, czy się nic nie dzieje. Ja byłem za laskiem przegrabić słomę, już jest lepsza. Myślę, że na jutro wieczór albo pojutrze już będzie dobra do prasowania, ale mam dla ciebie kolejne bojowe zadanie. Weź trzydziestkę i za figurą trzeba podorywkę na polu zrobić, bo teraz ładnie powinno kryć, gleba wilgotna. A do osiemdziesiątki to za mały ten płużek.
Nie no, znowu tym ciapkiem orać. Dobrze, że podorywka chociaż, a nie dwuskibówką, bo to dżobla idzie dostać. Mam nadzieję, że ostatni rok tych podorywek już i w końcu uda się jakiś zrywacz ścierniska albo talerzówkę dorwać, bo duży ciągnik niewykorzystany jest. Dobra, to podczepiam i jadę. Marudzić wujowi nie ma co, bo jeszcze i na jakieś gorsze zadanie bojowe wpadnie i dopiero będę miał problem. E już lecę z podorywką, czuć, że mokro jest, ale tutaj raczej górka, więc na tę głębokość to tam trzydziestka powinna sobie bez problemu poradzić. Obok widziałem Kamil belę zbiera. Także coś na tej wsi się dzieje. Będę podorywkę w kwadrat robił, w orce, by to nie wyszło. Ale tutaj to tam bruzdy głębokie nie zostaną i raczej nie będzie przeszkadzać.
No i tak sobie jeżdżę w kółko, trochę czasu zejdzie, także no nie będę wam nagrywał, bo bym was zanudził. Do powiedzenia też w sumie nic nowego, bo się nic takiego nie wydarzyło. A to, co na gospodarce, to już wam powiedziałem. Żniwa już powoli będą się kończyć. Nam zostają tylko dwa duże pola z pszenicą i koniec. Eee, za szybko to wszystko leci. Ciekawe tylko, jak na trójkątnym polu będzie, bo jak teraz tyle deszczu spadło, to tam na pewno podmokło się zrobiło jak w zeszłym roku. Ciekawe, czy będzie powtórka, że bizon się będzie kopał. W sumie to nawet nie wiadomo, kto to kosił będzie, bo przez te deszcze cały harmonogram się posypał i póki co ani Antek, Edek czy Mietek nie przyjmują żadnych terminów konkretnych. I już też wiem, że w tym roku tylko w wakacje to nie zdążymy wszystkich tematów u wuja załatwić. Będę tutaj musiał przyjeżdżać też na weekendy jesienią i zimą, bo jak nie pomogę, to ta gospodarka się nie będzie rozwijała. Widzicie, ile schodzi z kupnem samych maszyn, a potem to trzeba jeszcze przygotować, serwisować, przetestować. Mnóstwo roboty z tym. Na razie wuja prasę doprowadza do perfekcji, a jeszcze potem siewnik trzeba będzie przetestować. Ale w końcu jakaś akcja na polu, bo widzę, że się Mietek zakopał. Idziemy zapytać, czy mu pomóc trzeba. Dzień dobry, może pomóc wyciągnąć.
O hej, no jakbyś mógł, próbuję do przodu, do tyłu szarpać jakoś, ale usiadł już i nie chce ruszyć, ale tym swoim małym traktorkiem to chyba nie dasz rady.
Ale mam jeszcze dużego.
Co masz dużego?
No, ym, znaczy się duży traktor mam i sztywny, jest y, sztywny hol też, ale może łańcuchem da radę. To ja skoczę pociągnik do domu i zaraz wracam.
No, to by było super, bym nie musiała po ojca dzwonić. To ja poczekam tu chwilę, jeszcze popróbuję, ale chyba nie da rady wyjechać ta moja zielona strzała.
Dobra, to ja zawijam góra dziesięć minut i jestem z powrotem. To teraz szybko biegiem i pełen gaz do domu. Nie no, szansa jak jeden na milion, żeby się wykazać. Trzydziestką to nawet nie ma co podchodów robić. Trzeba jej osiemdziesiątką zaimponować, bo ona to na pewno wyciągnie tą pięćdziesiątkę piątkę bez problemu.
A co on, turbo założył, czy już jaką skibę o kamień urwał nic poń jeden? Co tak szybko, co zepsułeś?
Nic nie zepsułem wuja, wszystko dobrze. Ja tu tego no osiemdziesiątkę szybko muszę brać, bo się Karolina na polu zakopała i ją muszę wyciągnąć z błota. Także odczepiam tu, biorę łańcuch i lecę i zaraz wracam, wuja się nie martw.
Żeby on tak szybko na gospodarce robił, jak za babą latał, to by dobrze było.
Dobra, to lecimy, ale tu coś Kamil macha, czego on tam chce ode mnie. Co chciałeś? Nie mam czasu teraz.
A ojciec tylko chciał przekazać, że wasza skrzynka z narzędziami została u nas.
A to wiem, już ją odebrałem, lecę dalej, na razie. Dobra, mi tu zawraca głowę teraz. Ale co jest, już pracuję dalej. No niemożliwe, żeby sama wyjechała. Przecież siedziała aż po blok w błocie, aż się pójdę zapytać, jak to zrobiła, że dalej jeździ. O hej, jak ci się udało wyjechać samej? Ja tu specjalnie z łańcuchami pełnym gazem prułem do ciebie.
A no niepotrzebnie się fatygowałeś. Tutaj ten Kamil od Edka mi pojechał pomóc, turem podniósł trochę. Parę kamieni wrzuciliśmy pod koła i wyszła bez problemu. Także, no dzięki, ale się spóźniłeś.
Pieszyłem się jak tylko mogłem.
No wiem, mogę ci to jakoś zrekompensować.
Słuchaj, no i wiesz co, w sobotę jest impreza w Manieczkach, może dałabyś się zaprosić i pojechalibyśmy razem. Podjechałbym polonezem wieczorem po ciebie koło siódmej.
Niech pomyślę, bo wiesz, Kamil zaprosił mnie przed chwilą też, ale jeszcze mi tego nie potwierdził, bo może mucić będą w sobotę, także hmm. No okej, to o siódmej będę czekać przed domem.
I super, chociaż to się udało i nie wyszedłem na głupka żadnego. Jest super, to teraz odstawimy osiemdziesiątkę i trzeba wrócić do podorywki.
No i jak tam młody pieniądze na wesele już szykować mam, czy nie?
Hej, daj spokój, wuja, bez przesady. To tylko znajoma jest, po prostu pomóc chciałem w potrzebie.
No, no, tu pomożesz, a nim się obejrzysz, to będziesz w wózku dzieci lulał. Weź tę podorywkę skończ, ja tu ostatnie szlify przy prasie robię. A wieczorem jeszcze weźmiesz i na łąkę pojedziesz. Zrobimy drugi pokos. Może jeszcze przed żniwami pszenicy się uda zebrać siano.
No dobra, biorę ciapka i jadę. Znaczy, zapowiada się pracowity tydzień, oby do soboty wieczora cała robota była skończona.